Szanowni Państwo, próbujemy wznowić stream na innym łączu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie wygląda, że jest lepiej. Także Panie Januszu, przekazuję z powrotem Panu pałeczkę.
To musi pan mi przekazać pałeczkę w postaci pytania.
W postaci jakiegoś pytania, dobrze. Zobaczmy, tylko ja muszę pytania sobie odświeżyć z nowego czatu, bo mam ze starego. Także jeszcze sekundka, mili Państwo, już szukamy.
To odświeżamy, odświeżamy.
Czatu na żywo. Okej, spróbujmy. Mamy nadzieję, że w tej chwili jest lepiej.
Cześć Karol.
Działa, jest lepiej, okej. Co pan myśli o zakazaniu byłym członkom PZPR udziału w Trybunale Stanu? Chodzi o ustawę Konfederacji.
To chodzi, to może jest nie całkiem dobrze zrozumiana intencja. Tu chodziło o pana Piotrowicza, który był prokuratorem czasów PRL i w ogóle się nie nadawał na członka Trybunału Stanu, czy Konstytucyjnego, czy jakiegokolwiek, bo jak człowiek przez całe życie jest prokuratorem, no to potem już trudno go sprowadzić do normalnego poziomu. Powinien być mniej więcej w połowę czasu prokuratorem, połowę sędzią i dopiero połowę adwokatem i dopiero potem sędzią, żeby zobaczyć, <laughs> jak to jest. Także zdecydowanie, zdecydowanie <clears throat> nie zgadzamy się ani z panem Piotrowiczem jako sędzią, ani z panią prezydent Pawłowicz, skądinąd, cicho, skądinąd osobą bardzo taką interesującą, powiedziałbym, no ale niekoniecznie jako sędzia Trybunału Konstytucyjnego.
Co pan sądzi o rozwiązaniu marszu we Wrocławiu przez słowa antysemickie, cytuję, żeby Polska była Polską?
No to możecie.
Możemy?
Żeby Polska była Polską, no rzeczywiście, to jest cytat z pana Jana Pietrzaka. On z tą piosenką wrócił z zagranicy do Polski i w stanie wojennym to była piosenka bardzo popularna, ale też w okolicach Gazety Wyborczej i tygodnika Polityka mówiono, że to jest jakiś taki podejrzany <laughs> nacjonalizm, że Polska była Polską. Ci ludzie po prostu przesadzają i ta przesada powoduje, że ludzie no, zaczynają być narodowcami, mimo że wcale nie chcieli.
Panie prezesie, może problem polega na tym, że jest to zwolennik PiSu aktualnie.
Nie, nie, nie.
Nie. Co pan sądzi o planie Marshalla? Czy był to dobry plan i dlaczego nie przyjęła go Polska? Pozdrawiam.
Polska go nie przyjęła, ponieważ no, naruszyłoby to jedność demoludów tak zwanych, czyli krajów będących pod sowiecką okupacją.
Trzeba powiedzieć jasno, żeby nie było żadnych wątpliwości. Do roku 56 Polska była po prostu sowiecką kolonią, to nie była tam żadna PRL, tylko kolonia. Państwo niepodległe to było dopiero po 56 roku, po październiku, prawda, kiedy marszałka Rokossowskiego <laughs> odesłano wcipasem do Moskwy. Na tę całą tę Żydokomunę wzięto do więzień albo wyjechali sobie szybko do Izraela. No i zrobiono odrobinę w Polsce porządku. To był kraj socjalistyczny oczywiście, też byliśmy protektoratem sowieckim oczywiście, ale to już było państwo jednak niepodległe i dawało się już tam mniej więcej jakoś żyć, już nie mordowano ludzi masowo, prawda, także to ludzie, to były setki tysięcy ludzi były na wiecu, na placu Defilad, kiedy obalono komunę, wprowadzono socjalizm, oczywiście tego ludzie nie wiedzieli, ale komunę obalono. No i była wdzięczność straszliwa dla towarzysza Gomułki.
Panie Januszu, pytanie jest z kategorii drogowej. Jak według Pana, gdzie należałoby budować nowe drogi? Mam na myśli nowe ekspresówki i linie kolejowe.
Jak to gdzie? No tam, gdzie są one najbardziej potrzebne. To jakieś pytanie linii kolejowych to w ogóle chyba że żeby budować takie linie 300 na godzinę. To tak, takie linie się, to jest dobra konkurencja dla samolotów.
Mhm.
Taka linia 300 na godzinę spowodowałaby, że wszystkie połączenia samolotowe w kraju by wypadły, zwłaszcza z centralnym portem lotniczym <laughs> pana jego ekscelencji Morawieckiego. No także to jest takie coś 300 na godzinę, to by z Rzeszowa do Szczecina jechało się 2 godziny, prawda? To się nie opłacało jechać na lotnisko, zdawać się kontrolować w samolocie, prawda, na drugie lotnisko, z lotniska do centrum jechać, także kolej 300 na godzinę ma sens, kolej za 100 na godzinę nie ma sensu. Natomiast gdzie trzeba robić autostrady? No, tam są potrzebne, właściwie sieć autostradową mamy w tej chwili, trzeba tylko je przebudować, żeby to jakoś wyglądało. No teraz kończy się szosa Warszawa-Lublin na przykład. No, o ile się do tej pory ciężko było dojechać 2 godziny, to teraz no, będzie się jechało w godzinę, prawda, albo krócej, więc to znakomicie zmniejszy odległość do Lublina.
Panie Januszu, te sugestie padały już wielokrotnie, że pan ma pochodzenie żydowskie. Czy mógłby pan jasno wyjaśnić, skąd się biorą takie pomówienia, ewentualnie potwierdzić to?
Nie mam pojęcia. Jakieś 20 lat temu w zarządku internetu zadzwonił do mnie kolega Baczyński, zresztą jest jako J. Bacz na internecie do tej pory. Kolega Baczyński mówi: panie prezesie, tu z Ameryki dostałem listę polityków Żydów i pan na nich figuruje, co ja mam z tym zrobić? Powiedziałem, dopisz pan na końcu nazwisko autora tej listy i puszczę pan dalej, <laughs> no nic, co miałem robić. Więc bzdura kompletna.
Ja bardzo chciałbym być oczywiście prezydentem Żydowskiego, bo to teraz byłbym co najmniej premierem albo szefem ONZ-u z zdolnościami, ale niestety nie jestem, więc dlatego jestem w opozycji.
Podobno też w jakiejś książce jest to opisane. Nie tylko.
Zależy, kto napisał tę książkę, bo jeżeli to sam co istotna listę do kraju, na pewno jest w książce.
To jest to podobna wiarygodność, tak? Panie prezesie, jutro pierwszy dzień w Sejmie, spotkanie posłów, elektów. Czy ten dzień może oznaczać już dla was autentyczną pracę, czy raczej będzie to tylko ślubowanie i formalna?
No, pierwszego dnia to żadnych chyba ważnych tematów nie będzie. Będą pewno przepychanki, wybory wicemarszałków, a tym podobne rzeczy. Także to nie sądzimy, żeby to była jakaś ważna sprawa. Natomiast myślę, że
Momencik, bo teraz widzowie mówią, że pana nie słychać.
jest za dobrze.
To jest normalnie jakaś dzisiaj złośliwość.
Że jest za dobrze?
Nie, ale pana nie słychać. Mogę zerknąć? Niech sobie tu leży, będę widział.
Czy teraz mnie słychać, he?
Słychać, widać.
Słychać, to znaczy, że
Proszę kontynuować.
prosta wyjęcie z kieszeni, proszę, i już działa. O czym to ja mówiłem? Aha.
O tej pracy w Sejmie.
Tak, no to nic szczególnego nie będzie, aż kłótnia marszałków mogą być malownicze.
Panie prezesie, wielu posłów napisało Konfederacji, że osiągnęli kompromis, osiągnęliście kompromis w sprawie miejsc. Czy to naprawdę jest kompromis, czy to była tak naprawdę przegrana dyskusja?
Nie, no jest to katastrofa. Myśmy się umawiali, że nie ustąpimy. Będziemy bronili miejsc z prawej strony, nawet będziemy tam zajmowali je na siłę. Tymczasem jak nam dano po środku, no to tutaj kolega Bosak oświadczył, że to jest triumf, prawda? I tak siedzimy. Jak przyszedłem z awanturą, to przydzielono mnie indywidualnie miejsce z przodu, no to zrobiliśmy to miejsce kolektywne, prawda? Także będziemy zamieniali się. To jest tymczasowe. Ja będę dalej walczył o miejsce na prawicy.
Panie prezesie, czy Konfederacja spróbuje zmienić najbardziej zamordystyczną ustawę o tak zwanych poszukiwaczach skarbów? Ciągle wraca ten temat, ludzie...
Ale przed chwilą na to pytanie odpowiedziałem.
Tak. Mhm.
Tak zamierzam.
Okej. Jaki temat na doktorat by pan polecił? W jakiej sprawie widzi pan mało materiałów, pewien deficyt tematyczny, który można by było zapełnić i wykorzystać?
Och, wie pan, świat pełen jest tematów na pracę doktorskie, a z jakiej, przepraszam bardzo, dziedziny?
No tutaj już nie wpadł.
Pan doktor Inspe na pomysł, żeby to wyjaśnić. Pan Jakub Grygowski pisze, jakie struktury Korwin uważa pan za najlepsze i dlaczego są to struktury w UK?
No, 17 województwo się spisuje dobrze.
Skromność.
Nie ukrywam, ale czy najlepiej w Polsce, no to jest konkurencja, jest ostra konkurencja.
Mhm. Czy nie sądzi pan, że powinno się trochę zmienić retorykę wypowiedzi? Przez wiele lat wierzyłem, że trzeba tak, rzeczywiście tak było, ale udało się wprowadzić Konfederację do Sejmu i na przykład pan Bosak pokazuje, że retoryka wypowiedzi może być merytoryczna, a nie kontrowersyjna. Co pan o tym sądzi?
Nie bardzo rozumiem, na czym polega merytoryczna i kontrowersyjna. No, merytorycznie to jest tak, że ten ustrój jest do luftu i trzeba to jasno powiedzieć, więc czy to jest niekontrowersyjne? To oczywiście jest kontrowersyjne. Nie bardzo wiem, jak można mieć wypowiedź merytoryczną, niekontrowersyjną. Poza tym, po co mówić rzeczy niekontrowersyjne? Tylko kontrowersyjne są ciekawe. Kto by mnie słuchał, gdybym mówił rzeczy niekontrowersyjne?
Panie Januszu, co z tą młodzieżówką w 16 okręgu?
Który jest 16 okrąg? Na litość boską, nie wiem w tej chwili. Chodzi o okrąg wyborczy, czy nasze... Nie mam pojęcia, o co chodzi.
Czyli, szanowni państwo, też sugestia do was, żeby czasami pisać jaśniej.
Młodzieżówka działa całkiem nieźle. Co prawda pani Polakowskiej przez 2 dni nie było w Polsce, ale no to nie powód, żeby nagle przestała działać młodzieżówka.
Panie Januszu, kiedyś pan mówił o tym, aby szczepienia były dobrowolne. A co z odpornością zbiorową? Bywają szczepionki z na przykład 90% skutecznością. 10% ludzi zaszczepionych nie wykształci odporności na patogen. Nie jest to argument za tym, aby szczepić jednak wszystkich, aby ci zaszczepieni chronili tych nieuodpornionych.
Nie bardzo rozumiem. Jeżeli szczepionka nie zabezpiecza, to po co się szczepić? Natomiast słyszę takie dziwne argumenty, że na przykład są ludzie, którzy się nie mogą szczepić, bo coś tam. No to w takim razie, jak jest w szkole jeden takie dziecko, to już nie można drugiego przyjąć, takiego samego, tak, bo to pierwsze może je zarazić, tak. No, jakiś absurd kompletny. Nie bardzo rozumiem, nie ma czegoś takiego jak odpowiedzialność, jak odporność zbiorowa. Odporność jest człowieka indywidualna, nie ma zbiorowości. Nie ma czegoś takiego jak zbiorowość. Jest tylko jednostka. Jest naród oczywiście, jest rodzina. Nie ma zbiorowości. Zbiorowość nie ma żadnych cech. Jeżeli człowiek choruje na grypę, to jest jego problem. Jeżeli 5 milionów ludzi choruje na grypę, to jest 5 milionów indywidualnych problemów, a nie problem zbiorowy i tyle. I tyle. Nie bardzo, znaczy ja rozumiem, o co panu chodzi. Panu chodzi o to, że jeżeli byśmy mieli ludzi nieszczepionych, to wtedy się te 10 ludzie, którzy 10% się ma większą szansę zarazić. No trudno. Ludzie żyli bez szczepionek w ogóle i przypominam, że przyrost naturalny był znacznie wyższy niż teraz, więc nie bardzo widać, żeby to brak szczepionek komuś szkodził.
Panie Januszu, czy wierzy pan, że w zjednoczeniu się Polaków ponad... Czy wierzy pan w zjednoczenie się Polaków ponad podziały? Czy jednak nigdy to nie nastąpi, chyba że będzie to znów niestety wojna, która będzie w stanie nas zjednoczyć jako naród?
Ale ja nie bardzo widzę, na czym miałoby polegać zjednoczenie Polaków. Każdy powinien mieć własne poglądy, każdy powinien móc swoje dzieci kształcić jak chce. Jednoczenie polega tylko na tym, naszym zdaniem, że wszyscy się godzą, że każdy powinien swoje dzieci kształcić jak chce. Natomiast są liczni zamordyści, bynajmniej niekoniecznie tylko urzędnicy państwowi, którzy chcą, żeby dzieci sąsiada były uczone tak, jak ja chcę. No bo oni lepiej wiedzą, jak te dzieci powinny być uczone. No i takich ludzi trzeba odsunąć od władzy, bo inaczej nam tutaj wprowadzają właśnie zamordyzm. Także trzeba się zgodzić na to, że ludzie są wolni i trzeba zabraniać, zabraniać. Jak mówił Stefan Kisielewski, nasz założyciel, prawda? Trzeba wziąć za pyski i wprowadzić liberalizm. No, ludzie dobrowolnie sami liberalizmu nie wprowadzą, bo każdy chce rządzić. Rozumiecie? To już mówił Szymon Konarski w wieku tam XVII, optując za demokracją, za zniesieniem liberum veto. Otóż on mówił tak. Co prawda raz przegłosują ciebie, a za to dwa razy ty z innymi przegłosujesz tamtych. Czyli krótko mówiąc, zdaniem współdemokratów to było tak. Ja z Kowalskim kopiemy Wiśniewskiego w tyłek, Kowalski z Wiśniewskim kopie mnie w tyłek i ja z Wiśniewskim kopię Kowalskiego z tyłem i wszyscy są zadowoleni, bo dwa razy kogoś w tyłek kopnęli, prawda? A to, że sam byłem trzy razy kopnięty, to nikogo nie interesuje. Ma być zadowolony, że dwa razy kopnąłem kogoś. No, to jest nonsens.
Co pan sądzi o wypowiedzi doktora Mentzena na konwencji Konfederacji o przyszłej pracy, która Konfederacja musi wykonać, by nie zniknąć z Sejmu? Zgadza się pan z jego słowami?
Oczywiście, absolutnie. Musimy wykonać ogromną pracę i to jest bardzo ostra konkurencja z naszymi kolegami narodowcami, prawda? Kto tutaj swoje wartości zdoła wypromować.
Panie Januszu, dobry wieczór. Jestem młodym architektem. Podczas mojej krótkiej praktyki, 15 lat pracy biurowej w zawodzie, obserwuję postępujący amok w starostwie powiatowym we Wrocławiu. Obecnie urzędnik nie widzi powodu, by uznawać kodeks postępowania administracyjnego. Sprawy załatwia 9 lat, a za straty odpowiada z ubezpieczenia, czyli z naszych pieniędzy. Co mnie przeraża, żaden rząd RP nie uregulował funkcji i kompetencji urzędników, których jest za dużo i robią dokładnie nic ponad rujnowanie obywateli. Jak rozwiązać ten problem?
No niestety trzeba <laughs> rozwiązać wszystkie urzędy, które się tym zajmują. Jeżeli ktoś powie, że bez architektów tam miejskich czy powiatowych źle wyglądały miasta, to ja mam taką dobrą radę, żeby Państwo pojechali na rynek główny w Krakowie, a potem pojechali na rynek główny w Nowej Hucie i popatrzyli, które domy są trwalsze, które domy są ładniejsze oraz które zostały zatwierdzone przez architekta, a które nie były zatwierdzone przez architekta. Prawda? I to jest krótka odpowiedź na pytanie, czy architekt musi się czymś zajmować. Architekt musi zajmować projektowaniem budynków, a nie siedzeniem za biurkiem. Za biurkiem i proszę Państwa, no, jest takie, ja słyszę takie powiedzenie, no dobrze, a jakby każdy sobie budował jak chce, no to ktoś na ulicy miałby brzydki dom. Ja mówię, no dobrze, to zakażmy brzydkim dziewczynom chodzenia po ulicach, prawda, bo one też szpecą ulice, prawda, mimo to jakoś nie chcę im zakazywać. Jeżeli jakiś dom jest brzydki, to przy nim inne domy wyglądają ładniej, prawda, przez kontrast. Więc trzeba się tylko cieszyć, prawda, i tyle. I tyle. Także proszę tutaj się nie przejmować. Trzeba po prostu zlikwidować tę całą instytucję. Jak to powinno działać? Powinno być przede wszystkim jakieś prawo, tak jak było kiedyś prawo magdeburskie, chełmińskie, prawda? I to prawo mówi, jak wolno budować w mieście generalnie, czy na wsi. Czy na wsi ono mówi, tak, to prawo, a drugie, jak się zakłada jakieś miasto czy osiedle, groźbą, jeżeli tego nie zrobią w ciągu załóżmy 6 miesięcy czy roku, to wprowadzenie albo zarządu komisarycznego, albo upaństwowienie wszystkiego, co jest w gminie i spokój.
Panie prezesie, jak pisze Witold Bieszke, istnieją dwa rodzaje faszyzmu.
Witam, panie Witoldzie.
Faszyzm i antyfaszyzm.
<laughs> Bardzo, bardzo dobre określenie. Podoba mi się, panie Witoldzie. Antyfaszyści to są tacy faszyści rzeczywiście Orebur, to się prawda, tam feminazistki, prawda, na przykład. Czy Antifa to jest typowy przykład faszystowskiej, są bojówki, prawda, zamaskowane, z pałkami w rękach i to się nazywają antyfaszyści. Także.
Pan Ross pisze, zadaje pytanie, czy Ruch Narodowy nie zawłaszcza sobie Marszu Niepodległości?
Nie no, to jest ich marsz. Oni sobie już dawno zawłaszczyli i mnie tylko dziwi, że narodowcy świętują rocznicę przyjęcia władzy przez ich głównego wroga, czyli Piłsudskiego. Czym to jest wytłumaczone? Tym, że jest to święto narodowe, więc ludzie mają wolne. Na przykład 7 października to tylko dwa razy na 7 wypada dzień wolny od pracy, w związku z czym ciężko to świętować dokładnie, a jeden z daje świętować. Z kolei pogoda jest lepsza 7 października, więc zapraszamy na 7 października, na 10 przypuszczalnie, bo to będzie sobota.
Czy będzie można liczyć na to, że marsz 7 października to będzie również marsz wspólny Konfederacji, całej Konfederacji?
My zaprosimy wszystkich i Tak samo jak często chodziłem na Marsz Niepodległości, prawda? Tak samo zapraszamy wszystkich na nasz marsz. To zaczynamy bardzo staranne planowanie tego marszu.
Panie prezesie, pytanie ważne. Czy w aktualnym składzie sejmowym będziecie mieli szansę na wprowadzanie swoich propozycji podatkowych, na przykład obniżenia podatku?
Problem polega na tym, żeby jakąkolwiek ustawę przedłożyć w Sejmie, trzeba mieć 15 podpisów, u nas jest 11. I podejrzewam, że wszystkie partie wydadzą polecenia swoim ludziom, żeby nie podpisywali nam, broń Boże, żadnego projektu ustawy. Istnieje taka poważna obawa, że tak będzie. No więc będzie nam ciężko. A poza tym, jeżeli nawet go złożymy, no to pytanie jest, czy on przejdzie w Sejmie. Oczywiście na ogół nie przejdzie, więc to jest problem, którego nie ma PiS, bo ich jest 235, a nas jest 11.
Bardzo się cieszę, że jesteście w Sejmie, pisze pan Andrzej. A chciałbym zadać pytanie, co pan sądzi o Winstonie Churchillu? Bardzo proszę, by... Aha, o zadanie tego pytania, proszę.
Dobrze, dobrze sądzę o Winstonie Churchillu. To był człowiek, który no, to jest trochę innego typu polityk niż ja, bo to jest polityk praktyczny, jestem ideologiem, on był praktyczny, prawicowy oczywiście. On był w partii konserwatywnej, która kiedy liberałowie wprowadzili program wolnorynkowy, zapisał się do liberalnej, a kiedy liberałowie przeszli na pozycje lewicowe, wrócił do konserwatywnej. Poglądów nigdy nie zmieniał, był wolnorynkowcem. No, natomiast o współdemokracji miał jasne poglądy. Jeżeli chcecie się pozbyć złudzeń co do współdemokracji, wystarczy przez 5 minut porozmawiać z przeciętnym wyborcą. <laughs> I to zupełnie wystarcza. Także dobrze sądzę o tym człowieku. Ten człowiek przeprowadził Wielką Brytanię, obiecując uczciwie krew, pot i łzy wszystkim poddanym królowej. Króla, przepraszam bardzo, wtedy był król Jerzy, przepraszam bardzo. No i to mu się udało. Stosował metody, których ja bym nie stosował. Na przykład rozwalił flotę całą francuską. Prawda? No, także kilka poczynań miał takich, które by mi się raczej nie podobały, ale nie za wszystko on jest winien, również generałowie, prawda? No, Polska straciła masę żołnierzy pod Monte Cassino, ale to nie była wina polskiej generalicji, tylko brytyjskiej, która się uparła, żeby forsować ten masyw, prawda? To akurat nie był polski błąd.
Panie Januszu, jeden z widzów uważa, że bardzo słaby z pana ruski agent. Wszyscy pana już zdemaskowali, ale jeszcze gorzej to świadczy o rosyjskim wywiadzie, dlatego że wykrytych agentów eliminuje się bardzo prędko.
No fatalnie, fatalnie rzeczywiście. Jestem tak zdemaskowany dokumentnie, że
Panie Januszu, pojawia się cały czas pytanie od trolla, to jest oczywiste, ale może jest to ciekawy pomysł na tytuł książek. Otóż pan się pyta, gdzie mógłbym kupić książki pod tytułem Wolność do trzymania za mordę i Nerwy puściły, czyli kupa wariatów.
Książka Nerwy puściły, czyli kupa wariatów jest autentyczna książka wydana przeze mnie, nawiasem mówiąc, wydawnictwo mi do tej pory za nią nie zapłaciło. <clears throat> Natomiast...
I pan się pyta właśnie, gdzie można ją kupić, bo nie może znaleźć.
Na Allegro chyba gdzieś. Natomiast... Hej, dzieci, ciszej! Natomiast co do pierwszej, to ja chyba jej nie napisałem.
Ale może jest to dobry pomysł.
Jak ona się
Wolność do trzymania za mordę.
No, to jest parafraza słów Kisiela, prawda? Wziąć za pyski i wprowadzić liberalizm. Także natomiast my tutaj nie chcemy parafrazy, tylko normalności. Chcemy zabraniać trzymać za mordę, prawda? No, za mordę trzeba trzymać tych, co chcą nam wprowadzić jakiś zamordyzm. No, to są z reguły urzędnicy. Jeżeli król nie rozumie, że jego głównymi wrogami są jego urzędnicy, <laughs> prawda, którzy nastawiają ludzi przeciwko królowi, no to niestety z reguły kończy się to rewolucją albo czymś takim.
Panie Januszu, jest
dawno po czasie, ale była przerwa.
20 minut po 10.
Tak, ale była przerwa, tak.
Kończymy na dzisiaj?
Kończymy jeszcze trzy pytania i jedziemy.
Dobrze. Jaki plan ma Konfederacja na walkę z zanieczyszczeniem powietrza?
Żadnego nie ma. Ja na przykład w ogóle uważam, że są poważniejsze problemy niż walka z zanieczyszczeniem powietrza, które oczywiście istnieje. To nie jest żaden smog oczywiście, bo to nie ma nic wspólnego ze smogiem, ale zanieczyszczenie powietrza istnieje, no ale gdyby to było groźne, to ludzie by się przeprowadzali z Katowic do Białegostoku, a nie odwrotnie. Tymczasem ludzie przenoszą się z Białegostoku do Katowic, z czego wynika, że ten problem smogu nie jest jakiś straszny. Co więcej, miastem, w którym się najgłośniej krzyczy, że jest zanieczyszczenie, to jest Kraków. Otóż wszystkie statystyki pokazują, że mieszkańcy Krakowa żyją najdłużej w Polsce, więc albo to nieprawda z tymi zanieczyszczeniami, albo też po prostu zanieczyszczenia dobrze robią ludziom. To wcale nie jest wykluczone. Wcale nie jest wykluczone. Każde lekarstwo przecież jest trujące, jest no, gorzkie, nieprzyjemne i tak dalej, a też robi dobrze, więc kto wie, czy zanieczyszczenia powietrza nie robią ludziom dobrze. No, inaczej czym wyjaśnić tym, że mieszkańcy Krakowa żyją najdłużej w Polsce?
Mhm. Co pan sądzi o prywatyzacji lasów państwowych?
Ja jestem wielkim zwolennikiem prywatyzacji, tylko nie ma komu ich sprzedać, bo to były albo królewskie, albo należały do magnatów, a jeżeli rozprzedamy je tam w ręce człowieka po hektarze, no to wybije wszystkie zające w okolicy, no bo jak nie on wybije, to sąsiad, nie więc to.
Na obecnym etapie nie ma mowy o prywatyzacji.
Jak pan skomentuje wyniki wyborów parlamentarnych w Hiszpanii i wygranej Partii Socjalistycznej?
No to już komentowałem. Powiedziałem wyraźnie, że im jest gorzej, tym bardziej ludzie chcą opieki państwowej, czyli w tym wypadku popierają socjalistów. To się musi prędzej czy później skończyć katastrofą. Aczkolwiek czasami się zdarza, że ludzie nagle się trzeźwieją na skraju przepaści i wybierają a to Thatcherową, a to Reagana, prawda?
Panie prezesie, ostatnie pytanie. Czy wolnościowcy przez to, że kierują się zupełnie inną ideą niż narodowcy, mogą doprowadzić do tego, że Konfederacja prędzej czy później się rozpadnie?
Znaczy się nie powinna rozpaść, dlatego że jest to partia techniczna powołana do tego, żeby wygrać wybory, że się udało to wygrać i żeby móc swobodnie głosić poglądy zarówno narodowe, jak i wolnościowe. I my to będziemy robili. To będziemy robili, nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy się rozpaść. Rozpadlibyśmy się dopiero wtedy, gdybyśmy koniecznie usiłowali nas ujednolicić, prawda? To grozi rzeczywiście rozpadem Konfederacji, ale postaram się do tego nie dopuścić. My mamy tam trochę punktów wspólnych, najbardziej mamy. Mamy program nawet pięciopunktowy tam ustalony, także będziemy w tych sprawach głosowali jednomyślnie, natomiast pozostałych to każdy będzie mówił to, co on uważa. I to jest wszystko.
I to wszystko. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniam się.
Do widzenia.